Czuję, że jutro dostanę premię, już nie muszę tych głupich kredytów brać. Rżnąłeś mnie oraz tak mocno ruchałeś, ruchaj mnie, ruchaj mnie, yeah. Mama płacze, gdy na chuju skacze, gdy jej nie ma, używa mi dilda. Mówię, że ona to robi lepiej, powiedz jak, powiedz jak, oła. Tańczę na mojej rureczce, wjeżdżasz prosto w mą dupeczkę, bo dla nas przez to już kolejny raz. Bo nawet kiedy ból ja daję dupy znów, to samo pierdolenie. Mały chuj chodzi do dupy znów, oślepia mnie to jądro. Będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana. Złoty dom, proszę nie pisać petycji, stare baby mnie za cięcie złapały. Czuję, że jutro znowu kaska wleci, ruchaj mnie, ruchaj mnie, yeah. Znam historię pojebane z tego seksu, twoja dupa była mocno jebana. Dobry towar podzieliłam na dwie kreski, więc wciągaj to, wciągaj to, oh, oh. Tańczę na mojej rureczce, wjeżdżasz prosto w mą dupeczkę, bo dla nas był to już kolejny raz. Bo nawet kiedy ból ja daję dupy znów, to samo pierdolenie. Mały chuj wchodzi do dupy znów, oślepia mnie to jądro. Bo nawet kiedy ból ja daję dupy znów, to samo pierdolenie. Mały chuj wchodzi do dupy znów, oślepia mnie to jądro. Będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana znów, będę ruchana, a będę ruchana.